3 listopada w niedzielę kolejne spotkanie rozegrali piłkarze Gromu Wolsztyn. Ich przeciwnikiem była Gwiazda Siedlec. Grom wygrał to spotkanie wynikiem 4-1, do przerwy 0-1. Zespół Gromu wystąpił w składzie: w bramce Kulus, w obronie Nowacki, Dechnik, Czaiński, w pomocy Sulima i Sernik, którego zmienił w 70. minucie Walczak. Dalej w ataku Matysik, Bartczak, zmieniony w 80. minucie przez Woźnego. Pierwsze 25 minut to zdecydowana przewaga Gromu, który nie wykorzystał przynajmniej trzech stuprocentowych okazji do uzyskania gola. W tych sytuacjach zabrakło tak zwanej kropki nad i, czyli wykończenia stworzonych sytuacji. W 27. minucie Nowacki strzela bramkę samobójczą, co wybiło piłkarzy z rytmu gry i mimo przewagi wynik do końca pierwszej połowy nie uległ zmianie. W drugiej połowie już w 50. minucie padło wyrównanie po golu samobójczym gości. 3 minuty później było już 2-1 po zagraniu Sulimy z rzutu rożnego. W 67. minucie po składnej akcji całego zespołu wynik na 3-1 podwyższył Koziołek po idealnym zagraniu Śpiączki. Kolejną bramkę strzelił w 78. minucie Walczak. Goście sporadycznie próbowali zagrozić bramce Gromu wyłącznie długimi zagraniami. Mecz ten pokazał coraz lepsze zgranie całego zespołu, a kilka akcji mogło zadowolić nawet najwybredniejszych kibiców. Tym meczem Grom Wolsztyn zakończył pierwszą rundę zmagań piłkarskich. Czeka ich jeszcze pucharowe spotkanie 24 listopada. A oto pozostałe wyniki i aktualna tabela.
Spotkałem ją kiedyś na imprezie u cygana, była jakaś smutna i do tego nieźle wlana. Próbowała mi tłumaczyć, że bez sensu takie życie, jeśli można upaść na dno, kiedy było się na szczycie. Słuchałem.